Hejka, witam Was w pierwszym vlogu na tym kanale i zapraszam Was do oglądania. Jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt jeden, a ja właśnie szukam podręczników dla siebie. Dla mnie to chyba będą te. Zaraz zobaczymy. Tu jest klasa U P. Ja nie jestem w klasie U P. Jestem w klasie B P. Tak, trzecia B P. I okej, zaraz będziemy sobie wyszukiwali tych książeczek. Ale tu już Wam chyba wstawię obraz z monitora. Okej, to tak jak już mówiłam, w sprzątaniu będę sprzedawała tą książkę, tą książkę, tą książkę, tą książkę i tą książkę. Myślę, że to będzie spoko i może chociaż trochę pieniążków sobie zarobię w ten sposób. No, tak to będzie na razie. W sumie jeszcze nie wiem, co będę dzisiaj robiła. Mam parę planów na jeszcze inne filmiki, ale na razie idę... Hmm, sama nie wiem na razie, co idę robić. Właśnie robię ikonkę na relację na Instagrama. A chciałam Wam powiedzieć, że właśnie Was zapraszam na Instagrama, bo tam tutaj są filmiki trochę z opóźnieniem, e, chyba miesięcznym troszeczkę, no takim sporym. A na Instagramie jest właśnie tego typu pamiętnikowego, że codziennie piszę, co się dzieje i tak dalej. W wakacje jest trochę tego mniej, bo się mniej dzieje niż w szkole, aczkolwiek no różnie to bywa. No i dobra, mamy to, już sobie to wysyłam na telefon, wstawiam na Instagrama, więc tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak to wygląda. Nie wiem, czy tak dalej to wygląda, jak ten filmik jest publikowany.
Ale możliwe, że tak, możliwe, że nie. Podejrzewam, że jest więcej zdjęć z tego powodu, że na pewno trochę już czasu minie wtedy. No ale dobrze, tak właśnie to będzie wyglądało. Chociaż jeszcze pewnie jak będzie jesień, to zmienię trochę na inny taki kolor. Albo może tak zostawię jeszcze, nie wiem, bardzo dużo rzeczy jeszcze nie wiem, jeśli o tak jeszcze chodzi. I ogólnie postanowiłam, że będę prowadziła taki planero, bullet journal, czy coś takiego, w ogóle coś, jakąś taką mieszankę i uznałam, że będę prowadziła to w jakimś zeszycie z Oxfordu, który znalazłam wczoraj podczas robienia porządków w Clean With Me, możecie zobaczyć na kanale. Więc uznałam, że to jest idealny moment i pomysł, żeby właśnie coś takiego zrobić. I będę tutaj po prostu aktualizowała, może wam coś pokażę, jak to będzie wyglądało i tak dalej. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Chociaż ja mam ogólnie problem z planowaniem i z te- wcielaniem tego w życie najbardziej. No ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tak, po raz kolejny to powiedziałam, ale mam, może mam nadzieję, że coś, co powtórzę wiele razy, to się spełni. Może, albo i nie. Jest, tak, jest taka pogoda, szczerze mówiąc wolę ją niż taką turbo upalną, ale i tak mogła być bardziej jesienna, bardziej deszczowa. No, szczerze mówiąc, ja już bardzo czekam na jesień. Jest dwudziestego pierwszego lipca, a ja czekam na jesień, tak, to właśnie ja. To będzie takie trochę w stylu takiego bullet journala, ale nie będę tutaj jakby do tego tak podchodziła, dokładnie w ten sam sposób. To będzie tak jakby coś pomiędzy, coś w tym stylu, ale nie do końca. Mm, więc mam nadzieję, że to będzie ok i <laughs> nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, pierwsza strona, nie umiem rysować, od razu mówię, więc jakby no, pięknie, pięknie, tak, dosłownie. Nie umiem rysować, ale rysuję, tak, to jestem ja. I nie chciałam tego nazwać bullet journal, jak to wszyscy nazywają, wolałam to nazwać po swojemu, żeby nie było, że to jest to, bo to nie jest to, to jest coś w podobie, ale jakby nie do końca. Okej, tak średnio mi się to udało, ale no cóż, tutaj zrobiłam jakieś koło, tu jakiś napis aloha, nie wiem, jakoś tak nie miałam pomysłu zbytnio, aczkolwiek nieważne jak to się prezentuje. <laughs> Najważniejsze, żeby była dobra treść. Dobra, to jest jakby takie śledzenie nastroju, to Wam pokazywałam w takiej jakby wstawce. E, tutaj jest jeszcze śledzenie nauki chemii, tak? Bo generalnie uznałam, że zrobię taką serię, w której będę się uczyła chemii właśnie i przygotowywała trochę na taką, bo mamy w trzeciej klasie taką małą maturę, jeszcze sprawdzian, więc uznałam, że to jest spoko pomysł. Teraz taki sam tracker, tylko do matematyki i te same oznaczenia. Dlaczego matematyka? Matematyka dlatego, że nie skończyliśmy dwóch działów i nie sądzę, żeby nau- nauczyciel, który przyjdzie, to będzie nadrabiał, nie sądzę. Szczerze mówiąc, myślę, że to zostawi i oleje, a jednak chciałabym zdać z tego maturę. No chyba, że wiecie, te lekcje powtórkowe, poprawkowe, chociaż wiecie co, no po prostu <laughs> to wszystko wydarzyło się tak nagle i tak było dla mnie to dziwne, ale w sumie szczęśliwe, ale dziwne, przez to Ciekawe i intrygujące, nie wiem. A tutaj przegródka na rzeczy związane z YouTube'em. Oczywiście są daty, jak pewnie widzicie. I tutaj na górze umieściłam też taki mały notebook, czyli takie jakby nie mam jeszcze dat, ale mam jakiś pomysł, więc go zapiszę. Taki licznik subskrypcji jeszcze dodałam. Na górze instagramowy tracker obserwacji, a na dole Insta Ideas, czyli instagramowe pomysły. Tutaj właśnie będą filmy do obejrzenia i różne inne rzeczy. Tu jest do przeczytania, to są książki, właśnie to jest pierwsza sekcja na małe i duża sekcja na duże, druga sekcja na duże, nie duża sekcja na duże. No i jeszcze oczywiście taka prosta lista to do.
Chciałam włączyć komputer i czy wy słyszycie ten dźwięk? Czy wy to słyszycie? Co się stało jakby? Nie mam pojęcia. Ale chyba będę musiała go wyłączyć i coś z nim zrobić, bo to nie brzmi dobrze, szczerze mówiąc.
No nie wiem, czy wspomniałam, jest już następny dzień, sobie piję herbatkę i mój tata jakby przyszedł i tutaj coś robił z tym komputerem i na razie, no wiem, straszny kurz tam mam, nieważne, nieważne, nie patrzcie na to. Dzisiaj chyba włącza, więc chyba jest okej, bardzo się cieszę. W sensie, no to chyba tylko coś tam dołączył, jakby mocniej przycisnął kabel od karty sieciowej i chyba tyle wystarczyło, ale nie wiem, dlaczego w takim tak piszczał, świeciła się czerwona lampka, no nie wiem, dziwne. Ale powiedział, żeby na razie tak zostawić i poobserwować i jeżeli znowu zacznie piszczeć albo jakoś, wiecie, dziwne dźwięki wydawać, to sprawdzać, czy tutaj, czy w tym miejscu, nie, nie, nie chyba nie w tym, czy w tym miejscu, czy w tym wiatraku, czy tutaj koło tej karty graficznej, gdzie szumi jakby. No i tutaj by wypadało odkurzyć, bo teoretycznie komputer albo mógł się zagrzeć, albo może być zbyt zakurzony, coś takiego. Okej, robię zdjęcia, ale zdaję sobie z tego sprawę, że nie mam zbytnio talentu artystycznego i nie umiem tego jakoś ładnie ułożyć, aczkolwiek robię je, więc mam nadzieję, że nie masz takiej tragedii. W sensie, wiem, że jest tragedia, ale... Okej, a tutaj wam się wyświetli, jak właśnie wyglądają te foteczki, które zrobiłam po przerobieniu. A jakby kogoś interesowało, przerabiam je po prostu w tej aplikacji od Apple'a, tej takiej głównej, standardowej, którą mamy na telefonie i po prostu majstruję przy tych filtrach, które tam są takie e, typu jasność, kontrast, janta i tak dalej i w ten sposób tworzę takie zdjęcia, jakby kogoś to interesowało. Okej, nagrywam przez tą siatkę i nie wiem, czy lubicie takie vlogi, możecie ocenić. Będziemy teraz właśnie na spacerze i będę wam tak pokazywać, coś tam do was gadać, może Maciek coś powie, bo idę z moim bratem. I nie wiem, czy wam się takie vlogi będą podobać, czy nie, jeżeli nie. Jeżeli takie coś was, wam się nie podoba, to możecie napisać, a jeżeli wam się podoba, to fajnie, będę coś takiego częściej nagrywać, bo jakby chciałabym takie wrzutki z czegoś takiego właśnie, z jakichś takich spacerów robić właśnie na, mm, na tych vlogach, no bo wiecie, będziemy w ten sposób mogli też upamiętko-, upamię-, upamiętnić zmieniającą się pogodę i w ogóle wszystko będzie taki fajny właśnie flow tego wszystkiego.
Cześć i właśnie jesteśmy na spacerze, tak jak przed chwilą mówiłam. I idę z moim bratem Maćkiem, powiedz...
Jestem Meros, po, zasubskrybujcie mój kanał, zalajkujcie, oglądajcie moje filmy, są bardzo ciekawe. To jest kłamstwo.
<laughs> Na razie nie masz żadnego filmu. E, nieważne.
E, nieprawda.
Nie.
Mam film, pa, nazywa się y, Biała Strona i tam nic nie ma w tytule i po prostu musicie kliknąć na ten, ten i wtedy wam się pojawi i wróci tak szybko, że nawet go nie zobaczycie. Mam taki film. Mówię wam.
Nie no, tak naprawdę to pewnie już ma jakiś film, bo ja to będę wstawiała chyba jakiegoś tam października. Dobra, no i tak właśnie będziemy sobie tutaj spacerować, jak wstawiam tu jakieś wstawki albo jakieś urywki, jak będzie coś ciekawego. No, zobaczymy, co się będzie działo. Hej, hejka, jest wieczór i w ogóle nagrywam telefonem w takiej dziwnej perspektywie, ale w ogóle byłam po tym spacerze i jakoś tak około dziewiętnastej zaczęłam się czuć tak mega średnio, coś tak dziwnie, zaczęły mi ciarki przechodzić i tak dalej. Nie wiem, czy to jest COVID. Yy, no, raczej nie, bo się z nikim nie spotykałam, ani moi rodzice, więc dziwne. Ale będę sobie teraz notowała w łóżku, bo jest jeszcze wcześnie, a wolałam się położyć do łóżka. Już się umyłam i w ogóle wszystko, więc może wam pokażę, co będę robiła. A tak to w ogóle bardzo dziwnie, bardzo dziwnie, to się tak mega spontanicznie zaczęło, dziwne, dziwne, naprawdę. Ja rzadko choruję, jedenaście lat temu byłam chora, w sumie miałam gorączkę, yy, więc to, że zachorowałam, <laughs> naprawdę, nie wiem, czy to jest choroba, ale tak po prostu się czuję. Yy, bardzo mnie zdziwiło, bo ja mam tak, takie klasyczne rzeczy podczas choroby, naprawdę. Tego, ja jak czuję zimno normalnie, to jest zupełnie co innego niż to takie gorączkowe zimno, to jest zupełnie inne odczucie, tak naprawdę. Ogólnie ultra polecam przeglądanie studigramów, dlatego że ja na przykład zainspirowałam się i zobaczcie, tutaj akurat mam taki plan zajęć robię, bo taki mi przyszedł mi taki pomysł do głowy i sobie siedzę i robię, wstawiłam też na mojego Instagrama. Ogólnie to sama nie wiem, w sensie mam nadzieję, że coś mi z tego wyjdzie, a potem, a potem to nie wiem, jak zrobię ten planer, to chyba już bym szła spać albo jeszcze sobie coś przejrzę. Chciałabym też ostatnio zacząć czytać książki, ale na razie nie mam zbytnio do tego motywacji, tylko mam nadzieję, że ona się znajdzie i jakoś w najbliższym czasie zacznę czytać, ale to zobaczymy. Okej, oto mój krzywy plan lekcji, który mi zajął około trzydzieści minut, tak się prezentuje. Jeśli ktoś będzie chciał, to link na pewno gdzieś tam się znajdzie na Instagramie, więc zapraszam. Tu jeszcze wam wstawię lepsze zdjęcie możliwe, więc możecie zajrzeć.
Więc zaraz się powinno pojawić na ekranie, więc zobaczycie. No, ja się będę i tak kładła jakoś późno, tak, no bo jest dosyć mi zimno i się ogólnie źle czuję, ale mm, nie lubię tak leżeć i nie zasypiać, a ja mam inaczej jakby uregulowany zegar nocny, więc się położę o tej co zwykle. Ale po prostu będę leżała w łóżku. Myślę, że tak będzie najlepiej. W ogóle przepraszam za tą ładowarkę w tle i za jakość. Po prostu leżę w łóżku, świeci tylko taka lampka, no i jest tak średnio, szczerze mówiąc. Okej, posiedziałam sobie jeszcze na telefonie, jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy i ja po prostu ledwo żyję, tak się mega źle czuję. Czy nie jakoś mega, tak wiecie, ale nie wiem, jakoś tak dziwnie, dobra, nieważne. E, idę już spać, jest godzina około dwudziesta, dwudziestej czwartej, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt trzy. Więc no już to tyle, moi drodzy, na dzisiaj. E, może jeszcze jutro coś nagram, zobaczymy, jak się będę czuła. Mm, a jak nie wiem, to skończę tego vloga, ale to nie wiem, czy się, jak się pożegnam, jak zadecyduję. Okej, wstałam. Teoretycznie jest niby dwadzieścia pięć stopni, ale powiem, że się źle czuję i jest mi zimno. Czyli od rana wstałam, zmierzyłam gorączkę i miałam trzydzieści pięć i jeden. W nocy mierzyłam gorączkę, miałam trzydzieści siedem i siedem, ale od rana, wiecie, już tak się dobrze poczułam i sobie myślę, a dobra, fajnie jest, nie, normalnie wszystko było okej. I teraz znowu przechodzę dreszcze, zimno, a nienawidzę tego. Zrobiłam sobie ciepłą herbatkę rumiankową, mam nadzieję, że będzie lepiej. Może zobaczymy. No i sobie powpisuję przy herbatce właśnie te rzeczy różne do tego mojego dziennika. Bo wczoraj jakoś o tym zapomniałam i nie uzupełniłam. Nie wiem dlaczego. Okej, na razie się to tak prezentuję. Mam trzydzieści siedem stopni gorączki i w sumie to nie jest gorączka, to jest stan podgorączkowy, ale czuję się, jakbym miała czterdzieści, ale możliwe, że to dlatego, że ja ogólnie mam niską temperaturę ciała, więc każde podniesienie, nie wiem, zastanawiam się, czy to może tak działać, że na przykład jeżeli dla mnie naturalną temperaturą jest powiedzmy trzydzieści sześć i zero, powiedzmy, załóżmy, to nie jest, nie wiem, czy to jest naturalna temperatura czy coś, to czy yy, na przykład wzrośnięcie o jeden stopień, to ja bym to, bo ja na przykład to odczuwam, jak mam trzydzieści siedem, jak mam trzydzieści osiem na przykład, mam wrażenie inni, chociaż nie wiem, ale wiecie, chodzi mi o takie coś, o taką proporcję, że mm, ym, że trzydzieści, no wiecie o co chodzi, że trzydzieści sześć i sześć to dla, dla kogoś, kogo normalna temperatura to trzydzieści sześć i sześć, to dla mnie to by było yy, powiedzmy trzydzieści siedem i sześć, tak? Jeżeli było mm, ten jeden stopień więcej, powiedzmy.
A dla mnie to już jest na przykład trzydzieści pięć i pięć, to trzydzieści sześć i pięć to już jest dla mnie jeden stopień więcej, no rozumiecie, o co chodzi, nie? I się tak zastanawiam, czy właśnie tak to działa, że w zależności od temperatury to właśnie ten stopień się różni, w zależności od normalnej temperatury ciała. No bo nie wiem, bo właśnie nie wiem, czy dla każdego naturalną temperaturą ciała jest trzydzieści sześć i sześć i wtedy wzrost o jeden to będzie trzydzieści siedem i sześć, czy na przykład dla jednej osoby może być trzydzieści sześć i wtedy wzrost o jeden spowoduje trzydzieści siedem i te osoby będą się równie źle czuły i równie będą identycznie się wręcz czuły, a będą miały inną temperaturę. Nie wiem, czy tak jest, możecie napisać w komentarzu, bo się na tym nie znam, ale tak mi się wydaje.
Cześć, jest parę dni później, a filmiki, jak byłam chora, nagrywałam dosyć dawno, w sensie jakieś pięć dni temu. Um, dlatego, że byłam chora, naprawdę było mi ciężko, siedziałam cały czas w łóżku przez bodajże cztery dni e, i siedziałam i w sumie zupełnie nic nie robiłam ciekawego. E, oglądałam seriale, na przykład tam jakiś Czarnobyl, jakiś właśnie Biohackers oglądałam, e, taką kreskówkę chyba Karegui czy Karegui, no coś takiego, hmm, SpongeBoba i ogólnie strasznie się naoglądałam tylko telewizora. Miałam co chwilę trzydzieści osiem czterdzieści stopni, co chwilę brałam Nurofen bądź innego, mi zbijało temperatury. Potem jeszcze lekarka kazała mi jechać na badania, zrobiliśmy badania, wyszły tragiczne. No i tak w sumie to tak właśnie chodziłam po lekarzach i tak dalej. Robiliśmy test na kowida, z testu na kowida nic nie wyszło, w sensie wyszło, że nie mam, więc w sumie to takie były te dni, niewiele się działo. W sensie działo się, ale takich rzeczy, że byłam zbyt zmęczona, żeby nagrywać, zbyt źle się czułam i nie miałam jakoś tak siły do tego i raczej miałam takie, o Boże, dajcie mi spokój, spokój, spokój. Więc generalnie nic nie nagrywałam. Eee, dzisiaj znowu mi się zebrało, że miałam ochotę, więc eee, nagram dzisiaj vloga, bo dzisiaj jedziemy do, mm, na wycieczkę w góry, więc pewnie, ale vloga to już podzielę i dam jako nowy filmik, więc zapraszam Was bardzo serdecznie do tego vloga, jeśli oglądaliście ten filmik. I to tyle w tym odcinku. Pa!